Galeria w zamku jest bardzo ciekawym miejscem, ponieważ jakby w tym jednym miejscu funkcjonują jednocześnie jakby dwie galerie. Jest to galeria Tymczasem, która od czasu do czasu właśnie się ujawnia w tej galerii zamkowej. Wtedy są prezentowane ilustracje, ilustracje oraz bardziej właśnie w tematyce komiksowej, w tą stronę, w tą stronę prace i obiekty. Natomiast zamienia się w galerię zamkową wtedy, kiedy mamy właśnie fotografię czy malarstwo. Obecnie w zamku mamy do zobaczenia wystawę Jadwigi Janowskiej. Jest to wystawa fotografii, która jest już obecna w zamku od wakacji. Do końca września macie szansę jeszcze zobaczyć wspaniałe fotografie Jadwigi. Wystawa Jadwigi Janowskiej, wystawa fotografii nosi tytuł Dam radę jak dorosnę. Jest to bardzo, myślę, że wzruszająca i trochę sentymentalna wystawa o dorastaniu, też o naszych oczekiwaniach, jakie mamy wchodząc właśnie w takie dorosłe życie i o takim starciu z rzeczywistością, więc może być to ciekawe. Jadwiga jest osobą, myślę, że już jakoś tam znaną również we Wrocławiu. Miała kilka wystaw właśnie w naszym mieście. Myślę, że to jest wystawa jak najbardziej dla wszystkich, bez względu na wiek. Jest o tyle też ciekawa, że Jadwiga tutaj posługuje się taką fotografią snapshotową, fotografią, którą możemy zobaczyć właśnie w mediach społecznościowych, czy taką bardzo, powiedzmy, młodzieżową techniką, ale te, te fotografie są umieszczone właśnie na piankach, są wyeksponowane w dosyć dużym powiększeniu. Niektóre są mniejsze, niektóre większe. Też jest ciekawa konstrukcja przestrzenna, do której można wejść i jakby poprzebywać właśnie w tej fotografii, a w zasadzie wśród fotografii, bo, bo one tworzą nam jakiś taki rodzaj pomieszczenia, też takiego dosyć sentymentalnego. Taką atrakcją towarzyszącą wystawie są magnesy, które stworzyła Jadwiga, które można sobie nabyć właśnie w recepcji zamkowej. A kolejną wystawę, którą planujemy, będzie to wystawa Katarzyny Kulpy, na którą też już serdecznie zapraszamy na wernisaż, który odbędzie się jedenastego października.
Wystawa dość szybko, jak na mnie, bo dopiero jedną ściągnęłam i to jest takie tempo wymuszające może znalezienie nowego kontekstu w tym, co robię, bo zbyt mało czasu, żeby stworzyć zupełnie nową kompozycję, co zwykle robię.
Wystawa jedenastego października, rozpoczynająca się właśnie w tym dniu wernisażem, chyba o godzinie osiemnastej. Tytuł wystawy to Monads Noma, łamane na Nomads i to jest jakby połączenie takiego cyklu, nad którym ostatnio pracowałam i który jeszcze trochę noszę w sobie, inspirowany filozofią, <laughs> kosmologią, moimi takimi zainteresowaniami okołoartystycznymi, jakby, które mają bardzo duży wpływ na to, co maluję. Troszkę tam będzie też moich tekstów, ale głównie malarstwo wielkoformatowe, abstrakcyjne. W ogóle myślę, że to, że możemy sobie teraz wymieniać mnóstwo inspiracji i rzeczy, które mają wpływ na to, co ja robię, a tak naprawdę chciałabym powiedzieć o tym, że ja wierzę w ogromne połączenie wszystkiego i to jest, są właśnie monady, które na poziomie jakby takim filozoficznym od Leibniza to są byty absolutnie takie odrębne, które mają w sobie cały wszechświat, czyli mogłyby być zupełnie samowystarczalne, a są ze sobą bardzo połączone i myślę, że to jest taka alegoria do tego, jak my funkcjonujemy na Ziemi, wśród przyrody, przy moim drzewie i każdy, każdego, każdej istoty, która żyje i tej sytuacji, którą mamy teraz, bo też o tym chciałam, że to w gruncie rzeczy jest połączone, dlatego że w moich pracach bardzo istotna jest woda. W ogóle dla mnie jest istotna woda. Z Martyną byłyśmy na plenerze, na którym zakochałyśmy się w jeziorku, Błękitka zresztą, na malarza nazwa niebagatelna. Teraz ta woda nam pokazuje tutaj kompletnie inne oblicze i próbuję znowu to odnieść do tych swoich zainteresowań, zwłaszcza z mądrości, nawet starożytnych. Kultura jest taka falowa, jak woda. I myślę, że zawsze jak są takie sytuacje kryzysowe, to jest moment na to, żeby się wszystko odrodziło na nowo. I to jest dla mnie bardzo ważne.
Myślę, że takim e, głównym założeniem samej galerii jest też to, żeby ona była dostępna i e, miała taką wartość i charakter e, no również edukacyjny, przyciągała, przyciągała e, odbiorców na różne sposoby, różnych rzeczy tutaj e, próbujemy, e, interaktywnych i na tym nam też bardzo zależy, żeby e, osoby, które przychodzą, mogły właśnie e, no nie tylko oglądać, ale też e, trochę uczestniczyć w tych wystawach.